Siemanko, z tej strony Aestifer. Moi drodzy, zapraszam do kolejnego randomu na tym kanale. W dniu dzisiejszym, powiedzmy, że jeszcze w świątecznym klimacie zagramy sobie nie w jedną, nie w dwie, ale aż w trzy świąteczne gry, a na pierwszy ogień pójdzie gra Ho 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 Yellow Snow. Bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do rozgrywki. O co chodzi? Po prostu, jak widać, mamy pęcherz Mikołaja i co? I lejemy. Mamy określoną ilość czasu. Jeśli nie zdążymy, to jest powtórka. Jeśli zdążymy, przechodzimy dalej. Mamy super świąteczną skarpetkę, którą wylaliśmy na śniegu. I przejdźmy sobie dalej. Nie możemy zatrzymać się, jak już zaczniemy, musimy to zrobić w miarę szybko. Ok. Udało się, mamy świąteczną gwiazdę. Spróbujmy sobie następny. Okej, okej. No i dobra, jest cukierek, ale nie udało mi się. Czemu mi się nie udało? Dobra, nieważne, spróbujmy jeszcze raz. Czy ja z czegoś nie zauważyłem? O co chodzi? Przecież jest tylko 10. Dobra, moi drodzy, nie wiem, o co chodzi. A skoro nie wiem, o co chodzi, spróbujmy może jeszcze raz. Spróbujmy. Okej, udało się. Tutaj gwiazdę. Gwiazda też się udała. No teraz nie zdążyłem, okej. Okej, udało się. Mamy bombkę. Czyli coś się po prostu źle załadowało, bo pokazywało cukierka. Teraz jest cukierek, okej. Mamy prezent. Jak tu jest dalej? Tak. No to tu mamy choinkę. Tak właśnie.
A, źle, źle, źle. Ale udało się zrobić sanie. O kurde, no to już będzie skomplikowane. Czemu mi nie zaliczyło? A. Dobra, moi drodzy, na tym polega Ho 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 Yellow Snow. Jeśli ktoś doszedł znacznie dalej, może się tym podzielić w komentarzach. A tymczasem przejdźmy do następnej gierki. No i dobrze, moi drodzy, jesteśmy w drugiej gierce, a druga gierka to Christmas Gold Mine Strike. O co chodzi w tej gierce? Przejdźmy sobie i już wam mówię. Jest to po prostu coś w rodzaju, no nie wiem, czy to jest a la Tetris, no Tetris może nie. Po prostu musimy sobie rzucać naszą cukierkową laską w kolorki. Dwa kolorki się zbijają i musimy zbić wszystko, żeby Mikołaj, a przynajmniej większość, żeby Mikołaj mógł przejechać. Jeśli mu się to uda, no to mamy poziom wygrany. Jeśli mu się nie uda przejechać, no to jesteśmy tak z dziewołka. No nie powiem gdzie, no ale wszyscy wiedzą, o co chodzi oczywiście. Tutaj zbijmy sobie złote. Jeszcze prezenty muszą spaść. Dobra, złote zbite. Co tu jeszcze? Czerwone. Standardowo trzeba poczekać. Dobra. Co by tu, co by tu? Niebieskie. Muszę odciąć, żeby nie dojechały do mnie, bo jak dojadą, to będzie źle. Więc zbijmy sobie to, zbijmy sobie tutaj czerwone zbite, niebieskie też. Kolejne zielone sobie zbijmy, jest coraz gorzej. Jakby to zrobić teraz? Hu, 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 hu. A, to idzie kurde na czas, dobra. To jednak nie mogę sobie siedzieć i się zastanawiać. Dobra, to spadnie, to spadnie, to jest zniszczone. No, dajesz, Mikołaj, dajesz. Dobra, udało mu się. Zniszcz to. Zniszcz to. Kurde, czemu to jest złote? Dobra, chyba mi się to nie uda jednak. Nie udało nam się. Zostaliśmy zepchnięci, ale na tym mniej więcej polega gra shooter taki świąteczny. Musimy zbić wszystkie klocki, jak się uda, to możemy przejechać do następnego poziomu, jeśli nie, try again. Ale nie zatrzymujemy się, tylko przechodzimy do trzeciej gierki. No i dobrze, moi drodzy, jesteśmy, jak już widać, w gierce numer 3. Ta, ta, ta.
No i tak jak gierka nam intro powiedziało, gramy w Rocket Santa 2. Będziemy latali naszym Mikołajem z jetpackiem i ratowali, łapali i ściągali na ziemię prezenty. A tak naprawdę będziemy ściągali sobie kasę, żeby te prezenty odblokować. Okej, zostaliśmy wystrzeleni, jak przytrzymamy lewy przycisk myszy, mamy boosta, ale paliwo nam się kończy dość szybko. Ale jeszcze lecimy, jeszcze, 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 dobra, dobra, lecimy w górę, póki możemy. No i dobra. Zaliczyliśmy glebę po prostu pięknościową. Dwie gwiazdki, trzy gwiazdki, bardzo dobrze. Huhu, dostaliśmy. Nie wiem, co to wygląda, to trochę jak jakieś cukierkowate cusie. Okej, ale przejdźmy sobie dalej. Okej, mamy trochę kaski. Okej, i możemy sobie tak ulepszać naszego Mikołaja. Zarówno działo, jak i samego Mikołaja, jakieś jetpacki, boczne rakiety i jakiś hełm. Jak i możemy sobie też pozwiększać troszeczkę nasze dodatkowe rzeczy typu paliwo, jakieś tokeny, żebyśmy mieli większego boosta albo magnet. Powiedzmy, ulepszę sobie magnes. No i dobra, sprawdźmy, jak to będzie dalej. Wystrzeliliśmy się na maksa, ok. Boost, boost, lecimy na booście. O kurde, nie trafiłem w paliwo, dobra. No, jeszcze w górę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Traf tokena, dobra. I wracamy na ziemię. Ok. Możemy zakręcić jakimś magicznym kołem. Co nam to da? Dostaliśmy Xmas. Ok, dostaniemy boosta przy następnym skoku, dobra. To sprawdźmy sobie, jak to zadziała. Ok. Ho, ho, ho. Dobra. Ulepszmy sobie tokena. Maksymalny boost, o kurde, lecimy w orbitę normalnie. Plus, dobra, jeszcze tam dodatkowego boosta, a co się będziemy chrzanić. No ale leć w górę, leć, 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 leć. Dobra. Nie udało się, no to spadaj.
Okej, dobra, mamy gwiazdkę, tylko jedną bywa. Udało nam się chociaż zdobyć, no nie, niestety tylko jeden, nie udało nam się zdobyć dwóch. Bywa. Let's Pimp Santa. No nie mamy chyba tyle kasy, żeby ulepszyć naszego Mikołaja, ale moi drodzy, myślę, że tu możemy sobie na tym miłym akcencie, na tym miłym latającym jetpackowym Mikołaju zakończyć naszą rozgrywkę. No coś mu nie idzie ten lot do góry. Gierki są w miarę fajne, jeśli chcecie sobie sami zagrać, to linki do nich wrzucę wam w opisie pod tymże filmem. I moi drodzy, mam nadzieję, że zobaczymy się już w następnym odcinku. Jeśli tak, to odsyłam was do outra, ono wam może coś nowego powiedzieć, może niekoniecznie. Jeśli chcecie, to sprawdźcie, a tymczasem trzymajcie się, na razie, siemanko, yo, do zobaczenia. Jakbyście się chcieli pożegnać, tak też możemy się pożegnać. Trzymajcie się, cześć.
One time to the beat.